Słońce świeciło nad brzegami Wisły w okolicach Krakowa. Był ciepły czwartkowy poranek, a rzeka płynęła spokojnie między zielonymi brzegami. Grupa siedmiu żołnierzy z jednostki specjalnej GROM odpoczywała po intensywnym treningu survivalowym w pobliskim lesie. Kapitan Wojciech Nowak obserwował swoich ludzi, którzy po trzech dniach ćwiczeń w trudnych warunkach zasłużyli na chwilę wy... Żołnierze siedzieli nad brzegiem, jedni czyszczeli broń, inni po prostu cieszyli się spokojem. Sierżant Tomasz Kowal opowiadał anegdoty z poprzednich misji, wywołując śmiech kolegów. Plutonowy Michał Zając sprawdzał sprzęt łączności, podczas gdy pozostali delektowali się posiłkiem polowym. Atmosfera była odprężona, ale wojskowa dyscyplina nigdy nie opuszczała ich całkowicie. Trening, który właśnie zakończyli, był jednym z najtrudniejszych w roku. Przez trzy dni żyli w lesie bez żadnych udogodnień, jedząc tylko racje żywnościowe i śpiąc pod gołym niebem. Ćwiczyli techniki przetrwania, maskowania, cichego poruszania się i natychmiastowej mobilizacji. Każdy z nich był weteranem wielu misji, ale takie treningi zawsze stanowiły wyzwanie nawet dla najlepszych. Rzeka meandrowa w tym miejscu, tworząc spokojną zatokę otoczoną trzcinami i wierzbami. Idealne miejsce na odpoczynek dla zmęczonych żołnierzy. Nikt z nich nie spodziewał się, że za chwilę staną się świadkami czegoś, co na zawsze zostanie wyryte w ich pamięci. Cisza była przerywana tylko szumem wody i odgłosami ptaków śpiewających w koronach drzew. Kapitan Nowak spojrzał na zegarek. Mieli jeszcze godzinę przed powrotem do bazy. Jego ludzie byli najlepiej wyszkolonymi żołnierzami w Polsce, ale nawet oni potrzebowali chwil spokoju. Las szumiał delikatnie, ptaki śpiewały, a Wisła płynęła niemrze. Nic nie zapowiadało dramatycznych wydarzeń, które miały nastąpić za kilka minut. Z oddali dobiegł ich dźwięk silnika samochodu. Stary pick-up zatrzymał się na polnej drodze prowadzącej do rzeki, około stu metrów od miejsca, gdzie odpoczywali komandosi. Żołnierze nie zwrócili na to szczególnej uwagi aż do momentu, gdy usłyszeli skomlenie psa. Rozdział drugi. Nieoczekiwany go. Z pick-upa wysiadł mężczyzna około czterdziestki, ubrany w brudne ubranie robocze i gumowe kalosze. Miał nieprzyjemny wyraz twarzy i poruszał się nerwowo, rozglądając się na bok. Z tyłu samochodu wyciągnął sznur, do którego był przywiązany młody owczarek niemiecki. Pies skomlał żałośnie, próbując się wyrwać. Mężczyzna wyglądał na kogoś, kto przywykł do ciężkiej pracy fizycznej, ale jego ruchy były chaotyczne i pełne złości. Ubranie miał poplamione, buty zabrudzone błotem, a włosy nieuczesane. Wszystko w jego wyglądzie mówiło o zaniedbaniu i braku szacunku dla siebie, a tym bardziej dla innych istot. Zapach alkoholu i tytoniu unosił się wokół niego. Komandosi początkowo myśleli, że ktoś przyszedł wykąpać swojego psa. Nic niezwykłego, nad brzegami Wisły latem można było spotkać wiele osób z psami. Jednak coś w zachowaniu mężczyzny wzbudziło czujność kapitana Nowaka. Sposób, w jaki ciągnął zwierzę, jego nerwowe ruchy i agresywny sposób traktowania psa nie wyglądały normalnie. Owczarek wyglądał na młode zwierzę, może roczne lub dwuletnie. Miał piękną, błyszczącą sierść w odcieniach złota i czerni, charakterystyczną dla tej rasy. Jego oczy wyrażały strach i niepokój, jakby instynktownie wyczuwał nadchodzące niebezpieczeństwo. Próbował się opierać, wbijając pazury w ziemię, ale sznur wokół szyi czynił każdy opór bolesnym. Mężczyzna nie zauważył żołnierzy, którzy siedzieli w cieniu drzew, częściowo ukryci przez zarośla. Jego uwaga była całkowicie skoncentrowana na psie i rzece. Owczarek próbował się opierać, instynktownie wyczuwając niebezpieczeństwo. Jego skomlenie stawało się coraz bardziej rozpaczliwe i przeraźliwe. Kapitan dyskretnie dał znak swoim ludziom, żeby zachowali ciszę i obserwowali sytuację. Wszyscy żołnierze powoli i bezgłośnie zajęli pozycje, które pozwalały im lepiej widzieć, co się dzieje. Ich szkolenie wojskowe natychmiast się włączyło. Każdy ruch był precyzyjny i cichy. Mężczyzna zbliżył się do brzegu rzeki, ciągnąc za sobą przerażonego owczarka. Pies stawiał opór, ale sznur wokół szyi nie dawał mu wyboru. Rozdział trzeci. Moment prawdy. Mężczyzna zatrzymał się na brzegu rzeki, gdzie woda była najgłębsza. Owczarek skomlał coraz głośniej, jakby rozumiał, co ma się stać. Nieznajomy zaczął sprawdzać, czy sznur jest mocno zawiązany wokół szyi psa, a następnie przywiązał do drugiego końca ciężki kamień, który przyniósł ze sobą z samochodu. Kamień był spory, prawdopodobnie ważył kilka kilogramów. Mężczyzna najwyraźniej przygotował się do tego aktu okrucieństwa, planując każdy szczegół tej makabrycznej egzekucji. Sposób, w jaki obchodził się z kamieniem i sznurem, świadczył o tym, że nie było to spontaniczne działanie, lecz przemyślana zbrodnia wykonywana z zimną krwią. Komandosi zrozumieli w tej chwili jego zamiar. Ten człowiek planował utopić niewinne zwierzę. Kapitan Nowak poczuł, jak krew zaczyna mu wrzeć w żyłach. Wszyscy jego żołnierze mieli podobne reakcje. Każdy z nich kochał zwierzęta, a widok takiego okrucieństwa był nie do zniesienia. Ich profesjonalne szkolenie uczyło ich zachowania zimnej krwi, ale to był test ich człowieczeństwa. Sierżant Kowal, który w domu miał własnego labradora, czuł, jak jego ręce same sięgają po broń. Pozostali żołnierze również byli wstrząśnięci tym, co widzieli. W ich zawodzie spotykali różne formy przemocy, ale okrucieństwo wobec bezbronnych zwierząt było czymś szczególnie odrażającym. Każdy z nich miał w domu jakiegoś pupila lub przynajmniej kochał zwierzę. Sierżant Kowal automatycznie sięgnął po broń, ale kapitan powstrzymał go gestem. Musieli zachować zimną krew i działać rozważnie. Nie wiedzieli, czy mężczyzna jest uzbrojony, ani jakie mogą być konsekwencje interwencji. Jednak żaden z nich nie miał wątpliwości co do tego, że nie pozwolą na to, by niewinne zwierzę zostało zamordowane na ich oczach. Mężczyzna podniósł kamień i zaczął wchodzić do wody, ciągnąc za sobą desperacko szamoczącego się owczarka. Pies próbował płynąć, ale ciężar kamienia i sznur wokół szyi czyniły to niemożliwym. Jego skomlenie stało się rozpaczliwe, głośne i przejmujące. To był krzyk zwierzęcia walczącego o życie. W tym momencie kapitan Nowak podjął decyzję. Dał znak swoim ludziom, jeden z najważniejszych sygnałów w ich zawodzie, sygnał do natychmiastowego działania. Siedmiu najlepiej wyszkolonych żołnierzy w Polsce przygotowało się do interwencji. Rozdział czwarty. Interwencja. Kapitan Nowak i jego ludzie poruszyli się z precyzją chirurgiczną. W ciągu sekund otoczyli mężczyznę, wychodząc z ukrycia jak Ich umiejętności taktyczne, wyćwiczone przez lata intensywnego szkolenia, pozwoliły im na bezszelestne podejście. Każdy żołnierz zajął wyznaczoną pozycję zgodnie z taktyką otaczania przeciwnika, której uczyli się przez miesiące. Mężczyzna znajdował się już po pas w wodzie, gdy usłyszał za sobą spokojny, ale stanowczy głos kapitana. Woda Wisły była zimna i mętna, sięgała mu do pasa. Owczarek desperacko próbował utrzymać głowę nad powierzchnią, ale kamień przywiązany do szyi ciągnął go w dół z nieubłaganą siłą grawitacji. Kapitan podszedł najbliżej, a pozostali żołnierze zajęli pozycje taktyczne, blokując wszystkie drogi ucieczki. Każdy z komandosów wiedział dokładnie, co ma robić w takiej sytuacji. Ich formacja była perfekcyjna, nie pozostawiając przeciwnikowi żadnej szansy na ucieczkę czy niespodziewany atak. To była klasyczna operacja otaczania. Mężczyzna odwrócił się gwałtownie, gdy usłyszał rozkaz. Jego twarz wyrażała kompletne zaskoczenie i strach. Nie spodziewał się, że ktoś go obserwuje, a już na pewno nie grupa uzbrojonych. W jego oczach można było dostrzec panikę człowieka, który został przyłapany na gorącym uczynku popełnienia okrutnej zbrodni. Owczarek, wciąż walcząc o życie w wodzie, skomlał jeszcze głośniej. Jego przeraźliwe jęki rozdzierały serca wszystkich obserwujących tę scenę. Sierżant Kowal natychmiast wszedł do rzeki, nie czekając na rozkazy. Jego priorytetem było uratowanie zwierzęcia. Z wprawą przeciął sznur, zdejmując kamień i uwalniając psa od śmiertelnego ciężaru. Zimna woda Wisły sięgała sierżantowi do kolan, ale nie zwracał na to uwagi. Jego jedynym celem było uratowanie tonącego zwierzęcia. Owczarek, uwolniony od kamienia, natychmiast wypłynął na powierzchnię, łapiąc oddech i drżąc z zimna oraz strachu. Rex żył, był bezpieczny. Mężczyzna próbował się tłumaczyć, mamrocząc coś o psie, który był agresywny i niebezpieczny. Jego wymówki brzmiały żałośnie i nieprzekonująco. Komandosi widzieli stan zwierzęcia młodego. Wystraszony owczarek nie przedstawiał zagrożenia dla... Rozdział piąty. Konfrontacja. Mężczyzna, który przedstawił się jako Janusz Kowalski, próbował przekonać żołnierzy, że pies należał do niego i miał prawo go zabić. Jego argumenty były pełne sprzeczności i kłamstw. Twierdził, że owczarek zaatakował jego kurczaki i był niebezpieczny dla sąsiadów. Jednak sposób, w jaki zwierzę reagowało na obecność ludzi, przeczyły tym oskarżeniom całkowicie. Kowalski miał około czterdziestu pięciu lat. Był niskiego wzrostu, krępy, z zapadniętymi oczami i niechlujnym zarostem. Jego ubranie było brudne i śmierdziało alkoholem oraz tytoniem. Mówił z trudem, jakby nie był przyzwyczajony do składania wyjaśnień przed autorytetami. Każde jego słowo zdawało się być kłamstwem wymyślonym na poczekaniu. Kapitan Nowak, człowiek o długim doświadczeniu w ocenianiu charakteru ludzi, od razu rozpoznał typ osoby, z jaką ma do czynienia. Kowalski miał wszystkie cechy człowieka, który znęca się nad bezbronnymi istotami, prawdopodobnie nie pierwszy raz. Jego arogancja i brak skruchy były wręcz oburzające. W jego oczach nie było ani cienia żalu czy zrozumienia tego, co próbował zrobić. Owczarek tymczasem zaczął się uspokajać pod opieką żołnierzy. Sierżant Kowal, który w domu miał własnego psa, Natychmiast nawiązał kontakt ze zwierzęciem. Owczarek, mimo przejętego traumy, zaczął merdać ogonem, wyczuwając dobroć i bezpieczeństwo, które emanowało od komandosów. Jego instynkt podpowiadał mu, że ci ludzie go nie skrzywdzą. Młody pies drżał jeszcze z zimna i strachu, ale stopniowo odzyskiwał spokój. Jego piękne oczy, inteligentne i pełne życia, patrzyły z wdzięcznością na swoich wybawców. Sierść była mokra i sklęta, ale pod nią kryło się zdrowe, silne zwierzę, które miało przed sobą całe życie dzięki interwencji komandosów. Kowalski stał się coraz bardziej agresywny w swoich wypowiedziach, prawdopodobnie zdając sobie sprawę, że jego sytuacja jest beznadziejna. Próbował grozić żołnierzom, że zna wpływowych ludzi i że będą mieli problemy za ingerencję w jego sprawy prywatne. Te groźby tylko potwierdziły kapitanowi Nowakowi, że ma do czynienia z osobą bez skrupułów. Żołnierze zachowywali profesjonalny spokój, ale każdy z nich czuł wściekłość na to, co właśnie zobaczyli. Ich szkolenie nauczyło ich kontrolować emocje, ale widok próby zabójstwa niewinnego zwierzęcia był czymś, czego nie mogli spokojnie zaakceptować. Rozdział szósty. Odkrycie prawdy. Podczas gdy kapitan Nowak rozmawiał z Kowalskim, pozostali żołnierze rozpoczęli własne dochodzenie. Plutonowy Zając sprawdził pick-up mężczyzny i znalazł w nim rzeczy, które rzuciły nowe światło na całą sytuację. W samochodzie była obroża z tabliczką identyfikacyjną i dokumenty weterynaryjne na inne imię niż Kowalski. Samochód był w opłakanym stanie, stare, rdzewiejące pick-up z połamanymi światłami i pogiętym zderzakiem. W kabinie panował nieład, walały się puste butelki po alkoholu, niedopałki papierosów i różne śmieci. Zapach w środku był nieprzyjemny, mieszanka alkoholu, tytoniu i brudu. To był samochód człowieka żyjącego na marginesie społeczeństwa. Okazało się, że owczarek nie należał do Kowalskiego. Pies nazywał się Rex i był własnością rodziny z pobliskiej wsi, która zgłosiła jego zaginięcie trzy dni wcześniej. Dokumenty weterynaryjne pokazywały, że Rex był regularnie szczepiony i dbano o nie. Kowalski prawdopodobnie ukradł zwierzę i planował się go pozbyć w najbardziej okrutny sposób, jaki przyszedł mu do głowy. Tabliczka na obroży była czytelna, mimo że była nieco porysowana. Widniały na niej dane kontaktowe. Rex Kowalczak, Telezie sto dwadzieścia trzy czterysta pięćdziesiąt sześć siedem osiemdziesiąt. Data wygrawerowania była sprzed dwóch lat, co oznaczało, że pies był kochany i miał stały dom przez długi okres. Ktoś o niego dbał i traktował jak członka rodziny. Sierżant Kowal znalazł w pick-up więcej dowodów przestępczej działalności. Były tam różne przedmioty, które wyglądały na pochodzące z kradzieży: ładowarka do telefonu, biżuteria, narzędzia ogrodnicze. Wszystko wskazywało na to, że Kowalski zajmował się drobnymi kradzieżami w okolicy, a kradzież psa była tylko jedną z jego niecnych działalności. W skrzyni pick-up leżały także narzędzia, które mogły służyć do włamania: siekiera, łom, nożyce do drutu. Jeden z żołnierzy znalazł również notatnik z adresami różnych domów w okolicy. Prawdopodobnie miejsca, które Kowalski obserwował jako potencjalne cele kradzieży. Był to prawdziwy katalog przestępczej działalności. Owczarek Rex tymczasem całkowicie odzyskał zaufanie do ludzi. Pozwalał żołnierzom się głaskać i wyraźnie cieszył się z ich obecności.
Jego zachowanie było dowodem na to, że był dobrze wychowany i kochany przez swoich prawdziwych właścicieli. Kapitan Nowak podjął decyzję o zatrzymaniu Kowalskiego i przekazaniu go odpowiednim służbom. Kradzież zwierząt i próba zabójstwa to przestępstwa, które musiały zostać zgłoszone policji. Rozdział siódmy. Wezwanie pomocy. Plutonowy Zając skontaktował się przez radio z bazą wojskową, informując o sytuacji i prosząc o kontakt z lokalną policją. Komandosi mieli pełne uprawnienia do zatrzymania przestępcy na gorącym uczynku, zwłaszcza w sytuacji zagrożenia życia. Dowództwo natychmiast wyraziło zgodę na działania i obiecało pełne wsparcie prawne w przypadku jakichkolwiek komplikacji proceduralnych. Radio wojskowe działało krystalicznie czysto. Plutonowy Zając używał kodów wojskowych, których cywile nie mogli zrozumieć, ale przekaz był jasny dla bazy. Dowódca na drugim końcu łączności wyraził szacunek dla szybkich działań zespołu i zapewnił, że cała dokumentacja zostanie przygotowana zgodnie z przepisami oraz że sprawa będzie traktowana priorytetowo. W międzyczasie żołnierze udzielili pierwszej pomocy Reksowi. Zwierzę było wychłodzone i wstrząśnięte, ale nie doznało poważnych obrażeń fizycznych. Sierżant Kowal miał podstawową wiedzę z zakresu weterynarii wojskowej i stwierdził, że pies potrzebuje głównie ciepła i spokoju. Jeden z żołnierzy ofiarował swoją kurtkę, żeby ogrzać drżące zwierzę. Rex przytulał się do swojego wybawcy, jakby rozumiał, że ten człowiek uratował mu życie. Jego oczy, początkowo pełne strachu, teraz wyrażały wdzięczność i ufność. Owczarki niemieckie są znane ze swojej inteligencji i lojalności, a Rex najwyraźniej od razu rozpoznał w komandosach przyjaciół, którym zawdzięczał życie. Kowalski próbował uciec, gdy zorientował się, że została wezwana policja. Jednak szybko się przekonał, że ucieczka przed siedmioma komandosami GROM to zadanie niemożliwe. Został zatrzymany szybko i bez użycia przemocy, choć żołnierze musieli użyć siły, żeby go obezwładnić. Jego próba ucieczki tylko potwierdziła jego winę i świadomość popełnionego czynu. Mężczyzna był w średnim wieku, ale wyglądał na znacznie starszego z powodu niezdrowego stylu życia. Jego ruchy były niezgrabne, oddech ciężki, a kondycja fizyczna żałosna. Komandosi, którzy byli w szczytowej formie fizycznej, bez wysiłku go dogonili i zatrzymali. Rex nie odstępował żołnierzy na krok. Zwłaszcza przywiązał się do sierżanta Kowala, jakby instynktownie rozumiał, że ten człowiek go uratował. Owczarki niemieckie są znane z lojalności i inteligencji, a Rex wyraźnie demonstrował wdzięczność swoim wybawcom. Po około trzydziestu minutach nad brzeg Wisły przyjechał patrol policji wraz z funkcjonariuszami z lokalnego posterunku. Rozdział ósmy. Spotkanie z właścicielami. Tymczasem druga grupa policjantów skontaktowała się z rodziną, której zgłoszenie o zaginięciu psa figurowało w ich systemie. Państwo Kowalczak mieszkali zaledwie kilka kilometrów od miejsca interwencji i natychmiast pojechali nad rzekę, gdy dowiedzieli się, że ich ukochany Rex został odnaleziony żywy i zdrowy. Rodzina przyjechała w komplecie ojciec Stanisław, matka Barbara i dwójka dzieci, dziewięcioletnia Asia i siedmioletni Kuba. Wszyscy płakali z radości na widok swojego ocalałego pupila. Było widać, że Rex był dla tej rodziny kimś więcej niż zwyczajnym psem, był prawdziwym członkiem rodziny, którego utrata była dla nich ogromną tragedią. Spotkanie było niezwykle emocjonalne. Rex oszalał z radości, merdając ogonem i skacząc na swoich prawdziwych właścicieli. Lizał twarze dzieci, które tulili go z łzami w oczach. Scena była tak wzruszająca, że nawet zahartowani w bojach komandosi mieli łzy w oczach. To był moment czystej radości i miłości między ludźmi a zwierzęciem. Pan Kowalczak, mechanik samochodowy z kilkunastoletnim stażem, opowiedział, że Rex zniknął trzy dni temu z ich podwórka. Rodzina przeszukiwała całą okolicę, rozwieszała ogłoszenia, prosila sąsiadów o pomoc. Nigdy nie podejrzewali, że ktoś mógł celowo ukraść ich psa. Rex był dla nich członkiem rodziny, a jego utrata była traumą dla wszystkich, szczególnie dla dzieci. Dzieci nie mogły uwierzyć, że ich ukochany pies o mało nie zginął w tak okrutny sposób. Asia i Kuba opowiadali komandosom o Reksie, o tym, jak lubił bawić się w piłkę, jak spał w ich pokojach i jak zawsze bronił ich przed obcymi. To był pies wychowany w miłości, który nigdy nie skrzywdziłby żywej duszy. Komandosi wysłuchali opowieści z rosnącym oburzeniem na Kowalskiego. Zdali sobie sprawę, że ten człowiek nie tylko próbował zabić niewinne zwierzę, ale też zniszczył szczęście całej rodziny. Ich interwencja uratowała nie tylko życie psa, ale też zapobiegła ogromnej tragedii dla ludzi, którzy go kochali. Pani Kowalczak, nauczycielka w miejscowej szkole, nie mogła się nasycić głaskaniem swojego odnalezionego pupila. Dzieci tuliły Reksa, a on cierpliwie znosił wszystkie pieszczoty, wyraźnie szczęśliwy z powrotu do domu. Atmosfera była pełna ulgi i radości, w silnym kontraście do dramatycznych wydarzeń sprzed godziny. Rozdział dziewiąty. Podziękowania. Rodzina Kowalczaków nie mogła uwierzyć, że ich ukochany pies o mało nie stał się ofiarą tak potwornego czynu. Pan Kowalczak, mechanik samochodowy z długim stażem, wiedział, jak cenić ludzi czynu. Całą rodziną padli na kolana przed komandosami, chcąc wyrazić swoją bezgraniczną wdzięczność za uratowanie Reksa przed okrutną śmiercią. Dzieci państwa Kowalczaków, dziewięcioletnia Asia i siedmioletni Kuba, nie mogły się nadziwić, że prawdziwi żołnierze uratowali ich psa. Dla nich komandosi stali się natychmiast bohaterami, prawdziwymi superbohaterami z filmów. Ich oczy świeciły się z podziwu i wdzięczności. Asia powiedziała, że chce zostać żołnierzem, żeby ratować zwierzęta jak oni. Kapitan Nowak, choć przyzwyczajony do otrzymywania podziękowań za swoje działania, był głęboko poruszony reakcją rodziny. Dla komandosów uratowanie życia ludzkiego było naturalnym obowiązkiem, ale uratowanie niewinnego zwierzęcia przed tak okrutną śmiercią też miało ogromne znaczenie moralne. To przypomniało im, że służą wszystkim bezbronnym istotom. Sierżant Kowal, który szczególnie przywiązał się do Reksa podczas akcji ratunkowej, z trudem się z nim żegnał. Owczarek najwyraźniej też czuł szczególną więź z żołnierzem, który go wyciągnął z rzeki. Pan Kowalczak zaprosił wszystkich komandosów do siebie na obiad, chcąc w jakiś sposób odwdzięczyć się za uratowanie najważniejszego członka rodziny.
Rodzina mieszkała w małym, ale zadbany domu na obrzeżach wsi. Było widać, że to ludzie prości, ale o wielkich sercach. Ich miłość do Rexa była szczera i bezgraniczna. Pies miał w ogrodzie własną budę, pełną zabawek i koców. To był dom, w którym zwierzę było traktowane jak członek rodziny. Scena pożegnania była niezwykle wzruszająca. Rex merdał ogonem do wszystkich żołnierzy, ale najdłużej patrzył na sierżanta Kowala, jakby rozumiał, że ten człowiek uratował mu życie. Komandosi, zazwyczaj zachowujący zawodowy dystans, tym razem pozwolili sobie na okazanie emocji. Każdy z nich pogłaskał Rexa na pożegnanie. Pan Kowalczak wręczył każdemu żołnierzowi swoją wizytówkę, mówiąc, że jeśli kiedykolwiek będą czegokolwiek potrzebować, mogą na niego liczyć. To był gest człowieka, który wiedział, że życie nie ma ceny, a wdzięczność powinna być wyrażona konkretnie. Rozdział dziesiąty. Konsekwencje dla przestępcy. Kowalski został przewieziony na posterunek policji, gdzie czekało go formalne przesłuchanie. Dowody przeciwko niemu były przytłaczające: kradzież psa, próba zabójstwa zwierzęcia, posiadanie skradzionych przedmiotów. Każde z tych przestępstw groziło karą więzienia, a razem mogły oznaczać wieloletni pobyt za kratkami. Dodatkowo znaleziono przy nim narkotyki. Podczas przesłuchania Kowalski próbował się tłumaczyć i minimalizować swoje działania. Twierdził, że pies go ukąsił, że działał w samoobronie, że planował go tylko przestraszyć. Jednak dowody były nie do podważenia, a świadkowie jego działań to siedmiu wiarygodnych żołnierzy jednostki specjalnej. Jego zeznania były pełne sprzeczności. Policjanci prowadzący sprawę byli pod wrażeniem tego, jak profesjonalnie komandosi przeprowadzili całą interwencję. Zachowali wszystkie dowody, zatrzymali przestępcę bez użycia niepotrzebnej przemocy i zabezpieczyli miejsce zdarzenia zgodnie z procedurami. To była lekcja skutecznego działania dla lokalnej policji i przykład właściwej współpracy cywilno-wojskowej. W samochodzie Kowalskiego znaleziono więcej skradzionych przedmiotów, które pozwoliły powiązać go z całą serią drobnych kradzieży. Okazało się, że lokalna społeczność cierpiała z powodu jego działalności od miesięcy. Jego zatrzymanie było więc sukcesem nie tylko w sprawie Rexa, ale też w walce z plagą kradzieży nękającą mieszkańców. Kowalski miał już wcześniej problemy z prawem za kradzieże, pobicie żony i zaniedbywanie dzieci. Był znaną postacią w lokalnych kręgach przestępczych, człowiekiem bez zasad i sumienia. Próba utopienia Rexa była tylko kolejnym przykładem jego okrucieństwa i braku empatii wobec innych istot żywych. Prokurator, który przejął sprawę, zapowiedział, że będzie domagał się surowej kary dla Kowalskiego. Znęcanie się nad zwierzętami było traktowane coraz poważniej przez polski wymiar sprawiedliwości, a próba utopienia psa była szczególnie odrażającym przestępstwem. Dodatkowo kradzież zwierząt została zaklasyfikowana jako przestępstwo przeciwko mieniu. Media lokalne szeroko relacjonowały sprawę, przedstawiając Kowalskiego jako przykład człowieka bez sumienia. Społeczność była oburzona jego czynem i domagała się surowego ukarania. Petycja w sprawie maksymalnej kary dla przestępcy zebrała w ciągu dwóch dni ponad tysiąc podpisów mieszkańców okolicy.
Rozdział jedenasty. Medialny rozgłos. Historia uratowania Rexa przez polskich komandosów szybko trafiła do lokalnych mediów. Dziennikarze byli zachwyceni opowieścią o żołnierzach, którzy podczas odpoczynku uratowali niewinne zwierzę przed okrutną śmiercią. Historia miała wszystko, czego potrzebuje dobra wiadomość bohaterów, złoczyńcę i szczęśliwe zakończenie dla wszystkich, z wyjątkiem przestępcy. Rodzina Kowalczaków chętnie udzielała wywiadów, opowiadając o swojej miłości do Rexa i wdzięczności wobec komandosów. Dzieci szczególnie cieszyły się, że mogą opowiedzieć o prawdziwych bohaterach, którzy uratowali ich najlepszego przyjaciela. Ich wypowiedzi były tak szczere i wzruszające, że poruszyły serca tysięcy ludzi oglądających telewizję. Komandosi początkowo unikali rozgłosu zgodnie ze swoją naturą i szkoleniem. Jednak dowództwo zdecydowało, że pozytywny wizerunek polskiej armii, jaki wynikał z tej historii, jest warty upublicznienia. Kapitan Nowak udzielił krótkiego wywiadu, podkreślając, że obrona bezbronnych to jeden z podstawowych obowiązków żołnierza, niezależnie od tego, czy są to ludzie, czy zwierzęta. Historia trafiła również do mediów społecznościowych, gdzie szybko się rozprzestrzeniła. Tysiące komentarzy chwaliły działania komandosów i potępiały okrucieństwo Kowalskiego. Wiele osób dzieliło się własnymi historiami o ratowaniu zwierząt lub o tym, jak ważne są w ich życiu ich czworonożni przyjaciele. Post na Facebooku jednostki GROM osiągnął rekordową liczbę udostępnień. Sierżant Kowal, który bezpośrednio uratował Rexa, stał się niespodziewanym bohaterem dla tysięcy miłośników zwierząt w całej Polsce. Otrzymywał setki wiadomości z podziękowaniami i propozycjami adopcji innych zwierząt. Jego historia pokazywała, że prawdziwi bohaterowie to ci, którzy bronią tych, którzy nie mogą się bronić sami. Różne organizacje broniące praw zwierząt zaprosiły komandosów do współpracy przy kampaniach edukacyjnych. Historia Rexa stała się symbolem walki z okrucieństwem wobec zwierząt i przykładem tego, jak każdy człowiek może zareagować na przemoc. Nawet premier Polski publicznie pochwaliły działania żołnierzy. Telewizja publiczna nakręciła dokument o całej sprawie, który został wyemitowany w prime time i osiągnął rekordową oglądalność. Historia Rexa i komandosów stała się jedną z najważniejszych pozytywnych wiadomości roku. Rozdział dwunasty. Wizyta w bazie. Tydzień po dramatycznych wydarzeniach nad Wisłą, rodzina Kowalczaków przyjęła zaproszenie do odwiedzenia bazy wojskowej, gdzie stacjonowali ich wybawcy. Było to niezwykłe wydarzenie, ponieważ jednostki specjalne rzadko otwierają swoje bramy dla cywili. Jednak ta historia była wyjątkowa i dowództwo zdecydowało się na gest dobrej woli wobec rodziny i społeczności. Rex był gwiazdą wizyty i maskotką dnia. Owczarek, który całkowicie wyzdrowił po traumatycznych przeżyciach, merdał ogonem na widok znajomych żołnierzy. Szczególnie cieszył się na spotkanie z sierżantem Kowalem, do którego najwyraźniej czuł szczególną więź. Ich ponowne spotkanie było niezwykle wzruszające i pokazywało, jak silna może być więź między człowiekiem a zwierzęciem. Dzieci były zachwycone możliwością zobaczenia prawdziwej bazy wojskowej. Komandosi pokazali im część swojego sprzętu i opowiedzieli o swojej pracy w sposób dostosowany do wieku najmłodszych gości. Asia i Kuba słuchali z otwartymi ustami, a ich pytania pokazywały, jak bardzo podziwiali swoich bohaterów. Chcieli zostać żołnierzami, żeby ratować inne zwierzęta.
Pan Kowalczak przyniósł dla żołnierzy specjalnie upieczone ciasto, a jego żona przygotowała album ze zdjęciami Rexa, z podziękowaniami dla każdego z komandosów. Były to proste gesty, ale pełne serca i autentycznej wdzięczności za uratowanie najważniejszego członka. Każdy żołnierz otrzymał także małą figurkę owczarka niemieckiego na pamiątkę. Kapitan Nowak był głęboko poruszony wizytą. W swojej karierze uczestniczył w wielu ważnych misjach, ale uratowanie Rexa było czymś szczególnym. Pokazało mu, że bohaterstwo nie zawsze polega na walce z wrogiem, ale czasem na obronie tych, którzy nie mogą się bronić sami. Ta misja była równie ważna jak każda inna. Rex przez cały dzień nie odstępował komandosów na krok, jakby chciał pokazać wszystkim, kto go uratował. Bawił się z żołnierzami, wykonywał komendy i wyraźnie czuł się jak w domu. Było widać, że między nim a jego wybawcami powstała trwała więź, która będzie trwała przez lata. Dowódca bazy oficjalnie podziękował swoim ludziom za wzorowe zachowanie i reprezentowanie najlepszych wartości polskiej armii. Ich czyn został odnotowany w aktach personalnych jako przykład właściwego zachowania żołnierza. Rozdział trzynasty. Nowe początki. Trzy miesiące po wydarzeniach nad Wisłą. Życie wszystkich bohaterów tej historii układało się dobrze. Kowalski został skazany na dwa lata więzienia za znęcanie się nad zwierzętami i szereg kradzieży. Wyrok był surowy, ale sprawiedliwy i stanowił ostrzeżenie dla innych, którzy mogliby myśleć o podobnych czynach. Dodatkowo musiał zapłacić wysoką grzywnę na rzecz schronisk dla zwierząt. Rex całkowicie wrócił do normalnego życia w domu rodziny Kowalczaków. Stał się jeszcze bardziej kochany przez rodzinę, którzy nie mogli się nadziwić, jak blisko byli jego utraty. Pies jakby rozumiał, jak wielkie miał szczęście i okazywał jeszcze więcej miłości swoim właścicielom. Dzieci nauczyły się jeszcze bardziej cenić swojego czworonożnego przyjaciela i nigdy nie pozostawiały go samego na podwórku. Sierżant Kowal otrzymał od dowództwa pochwałę za wzorowe zachowanie podczas akcji ratunkowej oraz medal za odwagę cywilną. Jednak dla niego największą nagrodą były regularne wizyty u rodziny Kowalczaków, którzy stali się jego bliskimi przyjaciółmi. Rex zawsze wariował z radości na jego widok, a ich więź pozostała niezwykle silna przez wszystkie te miesiące. Historia uratowania Rexa stała się legendą w jednostce GROM i była opowiadana każdej nowej grupie żołnierzy. Nowi komandosi słuchali jej jako przykładu tego, że prawdziwy bohater to ten, kto broni bezbronnych, niezależnie od okoliczności. Kapitan Nowak często używał tej historii jako przykładu właściwego zachowania żołnierza poza służbą. Rodzina Kowalczaków regularnie odwiedzała miejsce nad Wisłą, gdzie Rex o mało nie zginął, ale teraz to było miejsce radosnych spacerów i zabaw. Pies lubił te wyprawy, ale teraz miały one szczególne znaczenie. Wszyscy zdawali sobie sprawę, że bez interwencji komandosów to miejsce mogłoby być miejscem tragedii. Zamiast tego było symbolem tego, jak dobro triumfuje nad złem. Komandosi nadal służyli w swojej jednostce, ale historia z Rexem na zawsze zostanie w ich pamięci. Pokazała im, że bohaterstwo przejawia się na różne sposoby, a czasem najważniejsze jest po prostu stanąć po stronie dobra, gdy widzimy niesprawiedliwość. Rex żył szczęśliwie ze swoją rodziną, a jego wybawcy mogli być dumni z tego, że uratowali niewinne życie. Historia ta stała się również inspiracją dla nowego prawa, które zaostrzało kary za znęcanie się nad zwierzętami. Posłowie powołali się na sprawę Rexa, argumentując potrzebę surowszego karania osób znęcających się nad bezbronnymi zwierzętami. Ta historia pokazuje, jak ważne jest stanąć po stronie słabszych. Napisz w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz i czy masz swojego czworonożnego przyjaciela, który jest dla ciebie tak samo ważny jak Rex dla rodziny Kowalczaków.